Witajcie, nazywam się Stanisław Samostrzelnik. Opowiem wam dziś o wizerunku kanclerza wielkiego koronnego Krzysztofa Szydłowieckiego mojego autorstwa. Wizerunek Krzysztofa Szydłowieckiego na przywileju opatowskim. Wystawca dyplomu kanclerz Królestwa Krzysztof Szydłowiecki klęczy ubrany w pełną zbroję maksymiliańską i czerwony sajan. Hełm z zasłoną ze złoconej kraty ozdobiony jest pękiem strusich piór. Szydłowiecki nosi przy boku miecz, a o prawe ramię wsparł kopię z wielkim proporcem herbowym. Wokół tarczy widniejącej na czerwonej, złotem haftowanej płachcie proporca zwija się w pierścień zielony, skrzydlaty smok. Jest to udostojnienie herbu, który wraz z tytułem barona Rzeszy Niemieckiej nadał Szydłowieckiemu cesarz Maksymilian I w roku 1515 w czasie zjazdu wiedeńskiego Jagiellonów i Habsburgów. Znak ten powtórzony został u kolan kanclerza. Wysoki urząd państwowy Szydłowieckiego został dobitnie uwidoczniony nie tylko przez tekst napisu, który wylicza jego urzędy i godności, lecz i przez odpowiednie akcesorium. Kanclerz nosi u pasa ozdobny woreczek, widoczne na nim trzy złote majuskuły określają zawartość S, Sigillum, R, Regni, P, Poloniae, Pieczęć Królestwa Polskiego. Twarz kanclerza ma cechy portretowe w większym stopniu niż jego wizerunek w Księdze Rodowej Szydłowieckich, duże oczy, ostry nos, wąskie, zaciśnięte wargi, zwiotczenie skóry policzków i podbródka, zarys owalu twarzy powtarzają się w zmonumentalizowanym, pełnym ekspresji ujęciu na płycie nagrobnej Szydłowieckiego w kolegiacie świętego Marcina. Kanclerz na miniaturze klęczy w pozie adoranta, jak w przedstawieniach wotywnych, gdzie fundator obrazu wyraża w ten sposób swój status śmiertelnika, człowieka zależnego od istot wyższych, zabiegającego o ich względy i oddającego im powinną cześć. Miniaturzysta scharakteryzował Szydłowieckiego przy pomocy zasobu środków właściwych tego rodzaju wizerunkom w sztuce późnośredniowiecznej, strojem, oznakami urzędu, herbem i indywidualnymi rysami twarzy. Nowością jest skala postaci odpowiadająca rzeczywistym stosunkom przestrzennym. Adorant, postać pierwszoplanowa, został ukazany w skali większej niż święty patron. Przyciąga uwagę widza na równi ze świętym Marcinem, a może nawet bardziej.